Moi drodzy, cały dzień różnorakich refleksji przed nami. I ta Eucharystia i dar Bożego Słowa jest takim rozpoczęciem tych refleksji, jakże wyjątkowym. Najpierw ten fragment z listu świętego Pawła do Efezjan. I to pełne mocy i pełne nadziei dla każdego z nas słowo o Bogu bogatym w miłosierdziu, który przez wielką swą miłość przywrócił nas do życia. Jesteśmy tutaj, bo doświadczyliśmy miłości Boga. Jesteśmy tutaj, bo chcemy tę miłość odkrywać, chcemy ją jeszcze lepiej przeżywać. Jesteśmy tutaj, bo tajemnica miłości zawsze się skupia w tym wszystkim, co jest tajemnicą dobroci. Tego wszystkiego, co otrzymujemy, tego wszystkiego, co ubogaca, tego wszystkiego, co rozwija, tego wszystkiego, co jest pisane w codzienność, a jednocześnie sprawia, że my stajemy się uczestnikami tego, co wieczne. I taka jest również tajemnica pielgrzymki. Wstaliśmy, trochę rosy było, trochę wody po wczoraj. Z nadzieją patrzyliśmy w niebo, zwijaliśmy namioty i pakowaliśmy się. Ale przede wszystkim przecież jesteśmy jako ci, którzy nie tylko przechodzą pewien etap, ale chcemy umocnić, chcemy rozwinąć, chcemy ubogacić tę tajemnicę Bożej miłości i tego wszystkiego, co święty Paweł nam przypomina, że jesteśmy zbawieni łaską. Bóg nam to ofiarował. To nie my zasługujemy. Od nas zależy, na ile jesteśmy w stanie to przyjąć, rozwinąć, na ile to przyniesie owoce. Przy okazji warto sobie przywołać przypowieść o siewcy. Tam jest to pięknie, w tak bardzo plastyczny sposób, a kiedy będziemy przechodzili przez pola dzisiaj, będziemy mieli okazję zobaczyć, co ludzie zrobili z tym, co Bóg dał i jaki owoc to przyniosło. Otrzymujemy dzisiaj wielką wskazówkę, wielki dar i wielką naukę od naszej Matki Maryi. Pierwsza sobota miesiąca, tajemnica jej niepokalanego serca, serca Matki, które było pierwszym sercem Jezusa Zbawiciela, zanim Jego rozwijające się ciało pod jej sercem się ukształtowało i zaczęło bić. Ale to jest przecież również właśnie ta tajemnica człowieka, który odkrywa tę łaskę Boga i dar Jego miłości. I myślę, że z tej dzisiejszej Ewangelii, która jeszcze do nas wróci w różnych refleksjach pielgrzymkowych, warto wspomnieć trzy momenty. Po pierwsze, To, co niesie cała tajemnica Maryi, szczególnie w tym momencie. W jaki sposób odczytać tę łaskę? Ten hymn Magnificat jest właściwie wielką odpowiedzią. Dostrzec i przyjąć, i przeżywać bliskość i obecność Boga, który jest w moim życiu, który działa, który dotyka życia innych ludzi w różny sposób i tych, którzy to przyjęli, i tych, którzy może nie przyjęli, ale On swoje dzieła realizuje. O tym przecież mówi hymn Magnificat, a jednocześnie niesie tą wyjątkową nadzieję, jak obiecał naszym ojcom Abrahamowi i jego potomstwo na wieki, będzie to realizował. I to niech będzie taki czas odnowienia naszej bliskości, tej naszej ufności, tego, że On jest w naszym życiu i działa, bez względu na to, kim my jesteśmy i bez względu na to, co nas otacza. Ale dzięki temu, kim my jesteśmy i co wniesiemy w to, co nas otacza, to się będzie objawiało. Ten drugi motyw, który płynie od świętej Elżbiety, można to oczywiście rozważać na wiele sposobów, ale ona akurat jest w tym momencie wyjątkowym świadkiem i wyjątkową zachętą do wytrwałości. Nieraz potrzeba czasu. Dla nas jest to czas. Ja dzisiaj budząc na polu namiotowym mówiłem jeszcze 6 poranków. To jest czas. Ale w tym wszystkim dokonuje się tak wiele różnych darów, te, które jesteśmy w stanie zauważyć, opisać, a jeszcze więcej tych, które są w nas, tych, które Bóg wpisuje w nas i które może będziemy potrafili odczytać. To jest tajemnica Elżbiety. Oczywiście z tym się znowu wiąże to, co ja przeżywam i jak to oddziaływuje na innych. Dobrze pamiętamy te słowa anioła z chwili zwiastowania, kiedy anioł, mówiąc do Maryi, zobacz, twoja krewna Elżbieta jest w 6. miesiącu ta, która uchodzi u ludzi za niepłodną. Ludzie tak patrzą. Ona już swój wiek miała razem z mężem Zachariaszem, ale Bóg swoje dzieło zrealizował. Oni doczekali. To, co anioł mówił do Zachariasza, kiedy mu się objawił. Wysłuchane zostały twoje modlitwy. I Zachariasz, która dzisiaj się tutaj bezpośrednio nie pojawia, ale przecież Maryja weszła w ich dom, Elżbiety i Zachariasza. Gdzie miał chodzić, jak nie miał co mówić i jak mówić? To się działo wokół niego. Wokół nas będzie tak wiele spraw. Może to będzie ten dzisiejszy dzień, kiedy Bóg pewne rzeczy objawi. A może to będzie właśnie ten kolejny dzień naszej wierności, naszej ufności wiary.
Związanej z tym, że On jest i On będzie to objawiał. I ten trzeci motyw, który już się tutaj przejawiał. My to niesiemy, my chcemy tym żyć, a to jest pisane w tych, którzy nas otaczają, w tych, dla których chcemy to przeżywać, tych, z którymi chcemy to przeżywać, ale i tych, do których Pan Bóg zaniesie owoce tej ufności i tego życia. Tak jak Maryja została matką Zbawiciela i całe stworzenie czerpie radość z tego, że Bóg okazał swoje miłosierdzie. Niech ona nas umacnia, niech Bóg nas prowadzi. Niech ten dzień będzie bogaty w owoce Bożego miłosierdzia. I niech umocni naszą ufność, naszą wytrwałość i naszą wspólnotę życia i wiary. Amen.